Witajcie, z tej strony z powrotem Sebastian. Wybraliśmy się dzisiaj na taką małą wycieczkę do jednego sklepu spożywczego, który nazywa się Smith's. Można go porównać wielkością do naszej polskiej Biedronki. A teraz taki rzut oka od zewnątrz, jak on wygląda, i przejdziemy do środka. Ok, witajcie z powrotem. Teraz przejdziemy w nieco inne miejsce, a mianowicie pokażę wam, w czym przeważnie przechowywane są tutaj produkty mleczne, takie jak mleko. Najczęściej w kartonach, w takich karnistrach plastikowych, ale i znajdzie się też mała ilość pudełek plastikowych, tak jak u nas w Polsce. O, jeszcze mogę wam powiedzieć coś o moim rozpoczęciu roku szkolnego, który był 27 października, przepraszam bardzo, sierpnia. <laughs> Taki zamysł miałem. Otóż ten dzień nie był jakiś taki zwyczajny, niczym się nie wyróżniał, a mianowicie było odwrotnie, ponieważ wszyscy, ale to wszyscy przychodzą sobie w normalnych t-shirtach, w normalnych krótkich spodenkach, nic na galowo, tak jak u nas w Polsce. Żadnej przemowy od dyrektora też nie było, żadnego apelu też nie było. Dostaliśmy tylko taki harmonogram, gdzie nauczyciel podbijał nam pieczątkę z numerem sali i wtedy już można było wiedzieć, do której sali się będzie miało daną lekcję. A jesteśmy już właśnie koło działu z przetworami mlecznymi, takimi jak mleko, i teraz wam pokażę, jakie tutaj są mleka, bo naprawdę wymysłów tutaj mają 150. Jesteśmy właśnie teraz, pokazuję wam mleko w karnistrach. Tutaj mamy mleko z witaminą, jak się przyjrzycie, A i D. U góry znajdują się też mniejsze karnistry. Tutaj mamy następne mleczko, 1%. Następnie jest mleko dwuprocentowe. Dwuprocentowe. Następnie mamy znowu mleko dwuprocentowe, to samo. Następnie mamy mleko z witaminą D. I tutaj znowu nam się powtarzają te same mleka dwuprocentowe, 1% z witaminą D, z witaminą AD. I tutaj jeszcze mamy mleko w takich kartonikach. Czyli w porównaniu, jak teraz wam pokażę, mleko w kartonach jest zdecydowanie mniej niż tego, co w karnistrach. A jeszcze za mną przykuło mnie taką uwagę napoje Rockstar. Nie wiem, czy znajdują się w Polsce, ale na pewno już się znajdują. Jest naprawdę ich tutaj mnóstwo do wyboru, do koloru.
Pokażę wam teraz po kolei. Rockstar Relax Relaxation Drink plus kofeinę. Ok. Teraz wam pokażę drugi rodzaj napoju Rockstar. Rockstar Xdurance. Only 10 calories. Ok. Teraz mamy trzeci w nieco innej trochę puszce, takiej węższej. Zero cukru. Teraz mamy napój Rockstar Punched Energy plus Punch. Fruit Punch Flower plus High Caffeine. Następny napój Rockstar. Kurczę, dużo tego tutaj, nie spodziewałem się. I następny napój Rockstar. Czyli tak to jednym rzutem okiem wygląda. Jednym rzutem oka, przepraszam. 3 za 5 dolarów. Bardzo przyzwoita cena, muszę powiedzieć. Teraz udamy się w nieco taki inny dział, a mianowicie pokażę wam, jak tutaj wyglądają, no nie, jakie znajdują się tutaj napoje w USA. Czy jest coś nowego? Czy jest tak samo jak w Polsce, takie same firmy? Oj, chyba źle poszedłem, muszę się cofnąć. A, no tak, ominąłem jeden regał, czy tam dwa. Otóż przy samym wejściu, jak widzimy, już są wody do picia w takich dużych zgrzewkach, gdzie znajduje się 24 butelki. Tutaj powyżej znowu woda, która znajduje się w karnistrach. Woda, cały czas woda, cały czas woda. A teraz przechodzimy dalej. Woda z takimi dodatkami jak limonka, czy cytryna, czy brzoskwinia. Z wiśnią mamy z brzoskwinią, mamy z granatem, z porzeczką, mamy z winogronami, mamy z cytryną, mamy miks taki, truskawka i czarna porzeczka. Mamy też kiwi z truskawką. To są już takie bardziej wody smakowe, które wam teraz pokazuję tutaj.
Future price increases. Remember to pick up forever stamps today. Available every day at checkout.
Tutaj już bardziej takie napoje elektryczne jak Red Bull. Otóż znajdzie się też tutaj Monster Energy czteropaku, 2, trzecia odmiana oraz Rockstary. Poniżej mamy herbatę. Jest Lipton Tea z miodem. Miks Liptona, truskawka, cytrynowy. A już dalej jak przejdziemy, to są w kartonach znajdują się puszki. Taki fajny styl pakowania, który mi się podoba. Karton, w którym znajdują się puszki. Tutaj mamy z 24 puszkami. Tutaj mamy z 12 puszkami. A powyżej znajduje się soda, napoje takie bardziej gazowane jak Pepsi, Pepsi dietetyczna, cola. Naprawdę tego jest tutaj mnóstwo. A o, teraz przykuł moją uwagę Dr. Pepper. Nie wiem, czy w Polsce jest, ale słyszałem, że w niektórych miejscach znajdziemy. Dr. Pepper. Mamy doktora Peppera dietetycznego. Mamy doktora Peppera ten, Dr. Pepper Cherry oraz Dr. Pepper Cherry Diet. Dalej mamy takie mini puszeczki. O, a nie, to nie są mini puszeczki. To jest jakoś dziwnie zapakowane. O, to jest, one są tak złączone, te puszki. I to jest 2, 4, 6, 8 puszek. O kurwa. 8 puszek. Dobra, mniejsza z tym. 8 puszek. I to wszystko jest za 3 dolary. Przepraszam was bardzo teraz za przekleństwo, ale emocje poniosły. Dalej znajdziemy takie butelki z kolą, z Coca-Colą, kolą zero. I poniżej znowu kartony z puszkami. Więc jeszcze jeden taki rzut oka na cały zestawik i ruszamy dalej. A teraz przejdziemy na taki dział i pokażę wam płatki śniadaniowe w Stanach i obalimy taki malutki mit, czy płatki śniadaniowe w Stanach znajdują się tylko w kartonach, czy też w foliowych torbach, tak jak u nas w Polsce. I zaraz się sami przekonacie i sami odpowiecie sobie na to pytanie. O, ciasteczka Oreo, przepraszam was bardzo. Jest ich tutaj mnóstwo.
Też przykuły bardzo moją uwagę. A nie, to jeden dział dalej, tak mi się wydaje. O, tak, jesteśmy właśnie teraz na dziale z płatkami śniadaniowymi. Tutaj od razu przy wejściu płatki z miodem, musli owocowe z różnymi owocami, mieszanki. Jak to woli, tych płatków jest tutaj mnóstwo. Jakbyśmy chcieli próbować każde po kolei, to by nam to zajęło około roku. Gwarantuję wam to. <laughs> Tutaj mamy płatki. Dalej, dalej płatki. Płatki tutaj właśnie same musli, teraz widzicie. Teraz przechodzimy na takie bardziej płatki standardowe, jak czekoladowe, kukurydziane. Dobrze znane nam płatki Cheerios, które też w Polsce się znajdują, bo miałem z tym do czynienia. Ale zobaczcie, co tutaj jest. Płatki w foliowych torbach. To nie jest żadna ściema, to są normalne płatki, które znajdują się w takich samych torbach foliowych, co u nas w Polsce. Mamy do wyboru, do koloru. Tutaj na przykład takie przykład czekoladowe, które ostatnio raz miałem okazję zjeść i są bardzo dobre, polecam. Jakoś po drodze nie zauważyłem płatków Chocapic albo Nesquik. Nie miałem okazji tych płatków zauważyć. I na pewno już sobie odpowiedzieliście na to pytanie, więc płatki znajdują się też w foliowych torbach, nie tylko w kartonach. Więc ostatni rzut oka i przejdziemy trochę na nieco inny dział, a mianowicie pokażę wam, jak tutaj wyglądają, jak wygląda tutaj sprawa z owocami, z warzywami. Czy mają tutaj wszystko, czy połowę rzeczy nie mają, ponieważ jest tutaj bardzo klimat suchy i gorący, więc nie za bardzo trochę będzie im ta uprawa wychodziła tych roślin, owoców, warzyw. Już zobaczycie taki rzut oka ogółem, jak to wygląda i za chwilę podejdziemy pojedynczo do każdego z produktu i pokażę wam. Tutaj na pierwszy rzut oka już widzimy cebulkę. Dalej już mamy ziemniaczki Russet Potatoes 49 centów. To nie jest za kilogram, to jest Inna waga niż kilogram. Cebulki, cebulki, cebulki. Ok, z tej strony mamy sałatki. Sałatę znaczy się mamy różne odmiany. Tutaj mamy, po drodze się znajdzie też kukurydza. Znajdzie się też marchew. Bakłażany też się znajdą. Znajdą się też brokuły. Kalafior też się znajdzie. Taką ciekawostkę wam powiem. Za chwilę jak dojdziemy do działu z jabłkami, skąd one są sprowadzane. No, spytałem się takiej jednej osoby, to się bardzo zdziwiłem, skąd oni biorą jabłka w Stanach. Otóż tak, jak już tutaj widzicie, są jabłka. Dowiedziałem się od takiej jednej osoby, że przeważnie jabłka sprowadzają z Chin, co mnie bardzo zdziwiło, że jabłka są sprowadzane z Chin, ale na swój wygląd wyglądają bardzo świeżuśko, świeżo. Tutaj mamy już pomidorki. Tam dalej też mamy pomidorki. Tutaj znowu jest kukurydza, która wygląda bardziej, jakby była zerwana z pola. Tutaj już mamy kukurydzę bardziej obrobioną. Tutaj mamy brzoskwinie. Tutaj mamy mniejszą odmianę pomidorków. Tutaj znowu jabłka, tutaj znowu cebula. Z tej strony mamy brzoskwinie. Tutaj znowu pomidorki. Tutaj mamy gruszkę i awokado. Z tej strony już dalej są chlebki. Jak widzicie, taka mała piekarnia, gdzie znajdziemy ciastka, coś na deser, co nam się bardzo przyda. O, brownies, ciasteczka różnego rodzaju z ozdobami, z posypkami do wyboru, do koloru. Tutaj już mamy babeczki, z tej strony pączki, a z tej strony znajdują się już dział z szynkami i z mięsem, więc tam już nie będę podchodził, tak mniej więcej wam pokażę, jak te stoiska wyglądają, bo wyglądają bardzo podobnie, a wręcz tak samo jak w Polsce.
A jeszcze przejdziemy na taki dział samoobsługowy bardziej, gdzie można sobie wybrać, jakie orzechy chcemy zjeść, suszone owoce, suszone warzywa. Bulk foods inaczej. Buy a little, buy a lot. Takie hasło reklamowe przy wejściu. Czyli tak to tutaj wygląda, sami się obsługujemy, ile chcemy. Można też spróbować pojedynczo, co nam smakuje, i wtedy wrzucamy do koszyka suszone banany, mamy rodzynki, mamy owocowe musli też tutaj. Znajdziemy też wagę, która nam zważy, ile wzięliśmy, co wzięliśmy, żeby mieć to wszystko ładnie obliczone. Mamy też makarony, makaroniki. Tutaj już się znajduje mąka. Mamy też ryż. I tak to wszystko ogółem wygląda. O, jeszcze z tej strony mamy żelki. A nie, to są orzeszki i żelki. Tak to jednym rzutem oka wygląda. A my się teraz przemieścimy w nieco inne miejsce tego sklepu. A mianowicie pokażę wam jeszcze jedną ciekawą rzecz. Taką, że soki pomarańczowe przeważnie są kupowane w karnistrach. O, a jeszcze tutaj po drodze zobaczyłem następne Rockstary. To są już inne, to jeszcze wam pokażę.
Check out today.
Kurczę, ile tych Rockstarów tutaj jest.
The U.S.
Ja się nie spodziewałem.
Only stamps you can buy right now and use forever, regardless of future price increases. Remember to pick up Forever Stamps today. Available every day at checkout.
Też kolejny dział z Rockstarami, tylko to już inne Rockstary. Tutaj przetwory mięsne, paróweczki znajdziemy, kiełbasy, inne rzeczy. A tutaj już mamy bardziej takie tradycyjne rzeczy jak jogurty, Activia, danonki do picia, do jedzenia.
A tutaj jesteśmy o tych wspomnianych wcześniej sokach pomarańczowych, które znajdują się w oto takich kanistrach do picia. Powyżej znajdziemy też Simply Limone, czyli wlewamy troszkę do kubeczka, rozdrabniamy z wodą i mamy pyszną lemoniadę. Do tego jeszcze parę kostek lodu i orzeźwienie. Tutaj mamy znowuż takie numerki, które nam pokazują, co znajdziemy w danym dziale. Stamtąd przyszliśmy, bo tam były warzywa i owoce. A teraz przejdziemy na nieco inny dział, a mianowicie pokażę wam tutaj prasę, magazyny, jakie są między innymi takie książki, chociaż to nie jest księgarnia, ale mniej więcej jakie książki tutaj mają w takim zwykłym sklepie. Tutaj mamy magazyny. Zrobię rzutem oka wszystkie po nazwie. Może coś was zainteresuje. To sobie sprawdzicie w internecie po nazwie. Tutaj mieliśmy o domie, tutaj mamy ogród. Tutaj mamy o chłopakach. Tutaj mamy o gotowaniu. Tutaj mamy bardziej takie magazyny dla nastolatków. A u góry puzzle, krzyżówki, sudoku.
Heather, customer service support, please. Heather in 4.
I tutaj już wspomniane przeze mnie książki.
W takim nieco, nieco mniejszym wydaniu. Malutkim. To jest wielkość mojej ręki. Można powiedzieć, że ręka jest nawet większa od tego. Większy. Otóż jeszcze obalimy taki jeden mały mit, ponieważ kupując w paczce... Przepraszam. Mianowicie obalimy jeszcze jeden taki malutki mit. Mianowicie kupując w Polsce paczkę dużych lejsów, TV paczkę, otwierając ją, dziwimy się, czemu 1/3 paczki to są chipsy, a 2/3 paczki to jest powietrze. I teraz jeszcze wam pokażę, jakie mamy lejsy. Mamy lejsy Classic, Wafy, Barbecue. Oryginalne to już takie bardziej prosto z pieca lejsy. Cebulowe. Ok, więc największą paczkę, która tutaj jest taka największa paczka? Classic. Powiedzmy, jest to wielkości, tak jak u nas polskie Classic. Chipsy. Weźmiemy i zobaczymy, czy te chipsy, czy ta paczka chipsów jest wypełniona tymi chipsami, czy to też jest tak, że to jest praktycznie kilka chipsów i dziękuję. Już się najadłem, czy też nie. Witajcie jeszcze. Zapomniałem o takiej jednej malutkiej rzeczy, a mianowicie pokażę wam słodycze w USA. Co mamy ciekawego oraz rzucimy okiem na chipsy. Tutaj mijamy po drodze Oreo, które wcześniej już widzieliśmy. Mamy M&M'sy
Soak up the last of summer and get ready for back to school.
niebieskie, czerwone, żółte, brązowe. Naprawdę tych odmian M&M'sów jest tutaj bardzo dużo. Tutaj mamy takie mini batoniki, się wszędzie znajdują.
Times rewards points at the same time.
Więc wam pokażę powolutku.
School shopping and
Wyżej oczywiście czekolada, M&M'sy,
now smart deal. Buy gift cards, use like cash, save on fuel. Visit the gift card mall today. See gift card display for details.
Kitty Cat.
Mamy następne MMS-y. Naprawdę tych MMS-ów odmian jest tutaj bardzo dużo, pełno. Mamy też sneakersy. Mamy oczywiście takie karty podarunkowe, coś w tym stylu, gdybyśmy chcieli sobie kupić do HM-u, czy też do ładowania, do telefonu, albo do różnych innych firm czy sklepów. Tutaj mamy też na Facebooka 15 dolarów na gry. Mamy na App Store 25 dolarów. Tutaj mamy też do GameStopu. Też bardzo fajny, ciekawy sklep, który warto odwiedzić, a na pewno wam go pokażę. Na razie szczegółów nie będę zdradzał, co to jest za sklep. Jesteśmy już właśnie przy kasie, będę kręcił tak bardziej z ukrycia.
1372. Yeah, because of this. 1372. Thank you. And the business cards. Huh? 896, you saved. Thank you, ma'am. Have a good day.
Bye.
That's three pickles.
O.
$18 cash back. Thank you very much.
To, co było najważniejsze do pokazania, to wam pokazałem. Dziękuję, że oglądacie moje filmiki, subskrybujecie mój kanał i zapraszam was do kolejnego odcinku już niedługo. Cześć! Okej, powracając jeszcze do tej paczki chipsów. No zobaczymy, ile tego jest w środku. No to wygląda gdzieś na połowę paczki, moim zdaniem. Połowa paczki lejsów, chipsów.